Dzisiaj rozpoczynają się playoffy Blast Rivals w Hongkongu, no i oczywiście widzowie, musimy sobie to obstawić, a ty oczywiście musisz zostawić łapkę w górę, bo naprawdę jak ja o tym nie gadam, to wy łapek w górę nie zostawiacie i mnie wtedy serduszko boli, widzowie. No, dokładnie. Jeszcze oczywiście pozdro wspieraków i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym, a nie, jeszcze nie przed tym, jeszcze witam nowego wspierającego, którym został użytkownik o niku Nevero trzydzieści jeden, więc pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu. Jak ty też chcesz zostać wyróżniony, kup se wspieraka, stary, chyba tam najtańszy za dwójkę jest, czy tam za piątkę. No kurwa, na co ty czekasz w ogóle, stary? Sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona C S G O Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz dwa dziesięć na start oraz plus dziesięć procent do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogę, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z C S A, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze C S G O Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w C S ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'u na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No i dobra, co my tutaj mamy w tych playoffach? Z pewnością dziwi mnie obecność Passion U A w tych playoffach i w sumie tyle zaskoczeń, no bo jeszcze tutaj mamy y, na przykład Spirit, ale ja się spodziewałem, że Spirit na Mongols wygra, chociaż ostatnio no niby przegrali, ale tutaj już bez większych problemów na Mongołów wygrali. I ja się osobiście troszkę tego spodziewałem, że się tak wydarzy, ale za to nie spodziewałem się Passion U A w playoffach. To mnie akurat zaskoczyło. Wcześniej, ej, jak ja to obstawiałem? Ja już nie pamiętam, ja muszę zobaczyć sobie na poprzednim filmie. Jak ja to obstawiałem, stary? Ej, ja obstawiałem, że Mongols wygra, tak, dobra. Czyli zamiast Passion U A, no to obstawiałem tutaj Mongołów, a reszta się zgadza. Okej, dobra, już wszystko się wyjaśniło, widzowie. Passion U A na Pain. W ogóle, jak tak sobie zobaczycie, no to Furia to ma banalną, kurwa, drabinkę, żeby dojść do finału, a Vitality to oni mają, kurwa, drabinkę śmierci, a chciałby się rzec. No teraz może aż taką drabinkę śmierci to nie, ale jeszcze te dwa miesiące temu można by tak powiedzieć, jak jeszcze Spirit byłoby w jakiejkolwiek formie. No ale Passion U A na Pain, trudny mecz do wytypowania, bo to jest mecz, w którym się może zdarzyć dosłownie wszystko. Passion U A na tych Mongołów, no to wygrało w ogromnych męczarniach, można powiedzieć, że tak ledwo, ledwo, ale na Falcon za to też dali dosyć wyrównany mecz, bo tutaj jedyna, do jedenastu i do dziesięciu przegrali, czyli no nie najgorszy, nie najgorszy wynik, można powiedzieć. Czy na Pain są w stanie wygrać? No Pain no to dostało, no Zagrało wyrównany mecz na Furię, tak jak się spodziewałem, Brazoli na Brazoli. Mówiłem sześćdziesiąt na Furię, czterdzieści na Pain, no i finalnie Furia dała radę w dosyć dużych trudach, ale dała radę. No i potem na Tylu, no też dosyć wyrównany meczyk, więc i Passion U A się zaprezentowało nieźle, i Pain się zaprezentowało nieźle. I ciężko stwierdzić, kto w takim meczu mógłby wygrać. Na Pain bym postawił, no. Pain jest o wiele bardziej doświadczony, no Pain to na każdego tier jeden lana praktycznie jeździ, więc na Passion U A no powinni wygrać. Tym bardziej, że oni no nie są w jakiejś wybitnej formie, chociaż jeśli chcą pokazać, że są w formie, no to gdzie indziej jak nie tutaj. Vitality na Spirit i chciałoby się powiedzieć, że Spirit może zaskoczyć na Vitality, ale średnio to widzę. Mimo tego, że Vitality gra naprawdę bardzo słabego C S ostatnio. Źle się ogląda to Vitality, robią dużo błędów, przegrywają łatwe rundy, często rundy w przewadze przegrywają, no ale czasem też jest ten błysk Vitality, jak ten mecz na Tylu właśnie. Co tam się działo na Inferno, stary, ten clutch dwa na pięć Ropza i ZywOo, coś niesamowitego, jak oni to ugrali i finalnie to Inferno udało się domknąć w męczarniach przez Vitality, no ale się udało. A Spirit, no Spirit zaprezentowało się tutaj no, dobrze, no wygrali na tych Mongołów, no ale tylko tyle. Od Falcons, no to no taki dosyć łatwy oklep, nie? No pierwsza mapa po dogrywkach, a druga do ośmiu, no czyli to nie jest jakiś giga wyrównany mecz, więc no raczej bym tutaj zwycięstwa Spirit w tym meczu nie upatrywał i dał na Vitality. W ogóle boli mnie to, że w tym roku tak mało meczy Vitality na Spirit oglądaliśmy. Ja już wam powiem, ile tych meczy widzieliśmy w tym roku, bo ich było naprawdę bardzo mało. Chyba tylko jeden finał w Katowicach, z tego co pamiętam, był e, Spirit na Vitality, a tak oni w ogóle nie grali. Grali w Katowicach właśnie w tym finale, grali e, na Blast Open i teraz na Blast, Blast Rivals sezon jeden, czyli trzy razy tylko grali ze sobą w tym roku, czajcie? Gdzie Vitality na MOUZ to grało z dwanaście razy w tym roku. I boli mnie to, że tych pojedynków między Donkiem a ZywOo widzieliśmy tak mało, szczególnie w finałach, no bo no, Donk i ZywOo no to główni faworyci do top jeden i po prostu to boli. Chciałoby się oglądać właśnie równą walkę, że wiecie, raz finał, raz finał wygra Spirit, raz Vitality, że się będą tak wymieniać, wiecie o co chodzi, no ale niestety tego nie doświadczyliśmy. Już raczej nie doświadczymy, no bo jak wiemy, jest to ostatni turniej przed Majorem. Furia na Pain. No z pewnością nie będzie to łatwy mecz dla Furii, no bo znowu Brazole na Brazoli. I Furia, no co prawda już wygrała na Pain i w ogóle dziwi mnie to, że dali ich do jednej drabinki. Jest to ciekawe, ale to przez to, że tak dużo drużyn do tych playoffów wychodzi, to oni chyba nawet musieli się spotkać, nie chcę mi się teraz tego rozkminiać. I kto teraz, i kto tym razem by wygrał? No, chciałby się rzec, że Furia, ale ten pierwszy mecz, ten poprzedni dali wyrównany, więc może Pain zaskoczy. Pain w finale tutaj to byłoby coś niesamowitego, no trzeba to przyznać. I nie wiem, czy nawet bym tak nie zaryzykował, że tym razem ten drugi mecz Pain zdoła wygrać na Brazoli, e, na Brazoli, na Furię. Myślę, że byłoby fajnie, no Furii w finałach się już naoglądaliśmy w tym roku, ale Pain no to jeszcze nie było. I ciekawie byłoby taki meczyk zobaczyć. Falcons na Vitality, również tych pojedynków Falcons na Vitality było mnóstwo. I no Vitality zazwyczaj z tych pojedynków wychodziło zwycięsko. Czy teraz też wyjdą zwycięsko? No Vitality no jest poza formą, nie ma co pierdolić, Vitality jest zdecydowanie poniżej formy optymalnej, ale myślę, że na Falcons i tak wygrają, bo Falcons w playoffach, wszyscy wiemy, jak to wygląda, zawsze muszą totalnie zassać, więc nie upatrywałbym tutaj zbyt dużych szans dla Falconsów i postawiłbym tutaj na Vitality. Niestety nie ma meczu o trzecie miejsce, co mnie totalnie dziwi. Dzisiaj no to już praktycznie na każdym turnieju są te mecze o trzecie miejsce, no ale Blast stwierdził, że oni będą inni i tego meczu o trzecie miejsce nie dali. Chuj wie dlaczego. No i Pain na Vitality, finał nam wychodzi, no. Jakby Pain wygrało taki finał stary na Vitality, to myślę, że to byłaby największa porażka Vitality w tym roku. Najgorszy turniej z ich strony, <laughs> mimo że doszli do finału. Naprawdę, takie coś nie może się wydarzyć i Vitality uważam, że tutaj by wygrało. A czy, a czy wygrają, jeśli trafią na Furię? No, ostatnio Vitality coś nie może znaleźć sposobu na tą Furię. No ale też na pewno wpływ na to ma fakt, że Vitality jest poniżej swojej optymalnej formy i Furia na Vitality w formie optymalnej no raczej nie ma większych szans. No jasne, szanse mają, ale no gdy Vitality, gdyby Vitality grało tak, jak grało przez poprzedni sezon, przez, poprze- przez pierwszą połówkę tego roku, no to no Furia miałaby ciężko. A tak, no to mogą sobie y, Vitality tutaj ruchać leciutko, że tak to powiem. Ale liczmy na to, że będzie finał Pain na Vitality, bo fajnie byłoby coś takiego zobaczyć, nie? I wtedy jaka presja byłaby na Vitality, bo wiesz, przegrać na Furię, to tam chuj. Przegrać na Pain w finale, to już trochę lipa, nie? No dobra, tak prezentują się moje typy. Tutaj jeden taki ryzykowny właśnie tutaj o, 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 fur, że Pain ogra Furię. Wierzę, że są w stanie to zrobić, no najpierw muszą pokonać Passion U A. Mecz na Furię może być nawet dla Pain łatwiejszy niż na Passion U A, tak szczerze. Bo raz, że z porażek się łatwiej wyciąga wnioski niżeli z wygranych, no to jeszcze w dodatku na Furię grali o wiele więcej razy w tym roku, więc lepiej potrafią na nich grać. No bo na Passion U A to nie wiem, czy Pain kiedykolwiek grało w tym roku, w sensie wcześniej to było Complexity, no to ja sobie tego nie przypominam, a zresztą możemy zobaczyć sobie head to head nawet, bo to jest mecz, który na sto procent się odbędzie, a nie moja predykcja. Ostatnio w dwa tysiące dwudziestym piątym grali w Melbourne, ok? I wtedy Complexity wygrały to tak dosyć łatwo. To jest jedyny mecz zarejestrowany na H L T V przy, y, tych drużyn ze sobą. Więc no, ciekawe, ciekawe. Trzymajmy kciuki za moje typy oczywiście i co? I widzimy się, no, prawdopodobnie jutro. No, no na pewno się jutro widzimy, no bo wszyscy wiemy, co się dzieje w poniedziałek i trzeba przyfarmić trochę, wiecie jak jest. A propos farmienia, no to wbijajcie sobie na C S G O Skinsa, bo tam jak sobie doładujesz dyszkę z moim kodem, możesz wygrać sobie takiego oto skina. Myślę, że to jedna z ostatnich szans, stary, żeby wygrać skina na C S G O Skinsie z moim kodem, więc myślę, że warto spróbować. No i widzimy się jutro. Siemano.